Pracował w nocy. W związku z tym wybudujemy, już to czynimy i taka apteka będzie wybudowana w listopadzie w tym roku przy szpitalu w Węgrowie. Taka, która będzie pełniła nocny dyżur. Dalej będziemy wyposażać szpital w najnowocześniejszy światowy sprzęt medyczny. Musimy coraz więcej inwestować w kadrę medyczną. Sprzęt, znakomite warunki, znakomity szpital to nie wszystko. To muszą być ludzie. Żeby pacjenci byli zadowoleni, muszą być ludzie. Będziemy inwestować w kadrę medyczną. W planie mamy dalszy rozwój kardiologii inwazyjnej i kardiochirurgii. Rozwój rehabilitacji z balneologią w oparciu o solanki. Chcemy utworzyć ośrodek reumatologiczny połączony z rehabilitacją. Musimy stworzyć warunki do powstania oddziału chirurgii naczyniowej, którego dzisiaj w Grudziądzu nie mamy. Jeżeli się dzieją jakieś kłopoty związane z chirurgią naczyniową, to nasi pacjenci wyjeżdżają do Bydgoszczy. I w końcu chcemy poprawić dostępność do świadczeń podstawowej opieki zdrowotnej. Już otwarty jest publiczny zakład podstawowej opieki zdrowotnej, który jest w gestii szpitala. Otwarcie było na początku, jak mnie pamięć nie myli, października. Mamy kłopoty z prywatną podstawową opieką zdrowotną w Grudziądzu. Ja wielokrotnie mówiłem, pan dyrektor Nowak też mówił, więc spróbujemy, już to zrobiliśmy, chcemy go rozwijać, czyli poprawić dostępność do świadczeń podstawowej opieki zdrowotnej, żeby mieszkańcy nie byli odsyłani od jednego lekarza do drugiego, żeby zrobić to porządnie. Przechodzę do priorytetu trzeciego, który jest dla mnie bardzo interesujący, jako że chcemy spróbować wyzwolić aktywność obywatelską mieszkańców. W mieszkańcach tkwi ogromny potencjał, żeby uwierzyli w siebie, że mogą, jak się zbiorą gdzieś na osiedlu, to przy naszym wsparciu mogą coś zrobić. Wsparcie dla przedsiębiorstw inwestujących w gastronomię, kluby, galerie i hotele w obrębie Starówki. Chcemy tą Starówkę ożywić. Miasto ma instrumenty w postaci różnych podatków. Przy pomocy Rady Miasta można to wprowadzić w życie. Chcemy wszystkie miejsca Starego Miasta objąć monitoringiem. Jesteśmy już przekonani i pewni, że monitoring w sposób zasadniczy wpływa na poprawę bezpieczeństwa mieszkańców i mieszkańcy czują się znacznie lepiej. Ja nieraz z piątku na sobotę w nocy ze Strażą Miejską jeździłem po Grudziądzu i ze zdziwieniem patrzę, jak maszerują państwo, starsi ludzie wzdłuż Trynki, palą się lampy, nikt ich nie zniszczył i pytam się, czy się nie boją. To nawet im do głowy nie przyszło, żeby się bać, czyli że mają wysokie poczucie bezpieczeństwa. O to nam wszystkim zależy.
Zwiększymy ilość imprez kulturalnych na Starym Mieście. Wspomniałem Państwu w moim sprawozdaniu z czteroletniej kadencji, że przy pomocy Centrum Kultury Teatr realizujemy w Grudziądzu cykl imprez Lato w mieście. Te teatry uliczne, występy zespołów muzycznych. Okazuje się, że jak jest pogoda oczywiście fajna, że spotyka się to z dużym zainteresowaniem mieszkańców. Chcemy utworzyć coś takiego, co funkcjonuje w niektórych innych miastach większych, na przykład w Toruniu. Program wsparcia do właścicieli kamienic, który ułatwi i przyspieszy ich odnowę. Chodzi o kamienice, które są wpisane do rejestru miejskiego rejestru zabytków albo do rejestru zabytków, który jest przy konserwatorze wojewódzkim. Też taki fundusz wsparcia dla tych osób chcemy zrobić. W ramach tego priorytetu trzeciego wyzwalamy energię mieszkańców. Cały czas będziemy kontynuować, bo to już robimy, wsparcie dla osób bezrobotnych w dostosowaniu kwalifikacji do wymagań i specyfiki lokalnego rynku pracy. Muszę Państwu powiedzieć z satysfakcją, że w tym roku szkolnym po raz pierwszy od wielu lat, w roku szkolnym 2010-2011, ilość uczniów, która przyszła do szkół zawodowych, jest znacznie większa niż ilość uczniów, która przychodziła do szkół ogólnokształcących. Czyli jest taka pozytywna i prawidłowa tendencja w nauczaniu. W tej chwili wspomniałem, że w ramach na przykład termomodernizacji obiektów szkolimy osoby bezrobotne, które przyuczamy do tego zawodu. Chcemy kontynuować projekt z zakresu budownictwa socjalnego. On się już tworzy, ten projekt, w Miejskim Przedsiębiorstwie Gospodarki Nieruchomościami, gdzie na remoncie mieszkań socjalnych kierujemy osoby bezrobotne oraz osoby objęte szkoleniami w ramach robót publicznych, które są bez pracy. Tam się szkolą przy przekształcaniu w mieszkań, w mieszkania zwykłych, komunalnych, przy remontach na mieszkania socjalne. Ten projekt się też sprawdza, tak jak ten projekt związany z termomodernizacją. Wspomniałem wcześniej, że w ramach działań ekologicznych, w tym priorytecie Wyzwalamy energię mieszkańców, chcemy aktywnej pracy Centrum Edukacji Ekologicznej. Tam już w tej chwili wielu najmłodszych mieszkańców przychodzi i uczy się zachowań proekologicznych. Musimy zwracać więcej uwagi na to, co jest na zewnątrz, innym uczestnikom życia publicznego, i młodszym, i starszym. Chcemy przygotować zajęcia dla wszystkich przedszkolaków, uczniów szkół podstawowych i gimnazjów. Zajęcia będą prowadzone w terenie. Chcemy stworzyć takie ścieżki ekologiczne, dydaktyczne ścieżki ekologiczne, które już funkcjonują w naszym województwie w kilku miejscach.
W priorytecie trzecim, związanym również ze społeczeństwem obywatelskim, będziemy promować zdrowy styl życia. Na dzień dzisiejszy, jak rozmawiamy, uczestniczymy we wszystkich projektach profilaktycznych. Projektach profilaktycznych, które organizuje Szpital Grudziądzki i w projektach profilaktycznych, które organizuje Urząd Marszałkowski. Na pewno Państwo mieliście z tym do czynienia. Młodzież ze szkoły przychodziła z różnymi urządzeniami do domu, mierzącymi pracę serca. Były programy związane z otyłością, z jakimiś tam plamami na skórze i jeszcze cały czas innych. W tym wszystkim będziemy uczestniczyć dalej. Profilaktyka, jeszcze profilaktyka, tak jak wcześniej w gospodarce była promocja. Mogą krytykować, że to nie ma wyników, szkoda pieniędzy, ktoś tam na wycieczkę. To trzeba robić. Profilaktyka i promocja jest rzeczą świętą. Jako dyrektor w 8. klasie szkoły podstawowej numer 8 młodzież chodziła czwórkami, piątkami obok do gabinetu dentystycznego na przegląd. No, 50% było. Informacja dla rodziców, jakie zęby do usunięcia, do naprawy macie. Niech rodzice coś z tym zrobią. Przyszła jedna klasa, telefon z sekretariatu, że to coś niemożliwego, bo tu nikt nie ma nic do usunięcia, nikt nie ma kompletnie nic do wyrwania. No i się zaczęło. Z jakiej racji, skoro 6 klas to miało, a 7 nie? Doszliśmy do tego. W trzeciej klasie szkoły podstawowej poszli do szkoły numer 5 lakować zęby. Profilaktyka. Akurat w tym momencie to się zmierzyło. To było wymierne, przez przypadek. Będziemy zachęcać mieszkańców do częstszego korzystania z obszarów zielonych. Jeżeli zrewitalizujemy nabrzeże, będzie rewitalizacja nabrzeży nadwiślańskich, to Państwo wyjdziecie z domu w niedzielę, w sobotę, a już na pewno wtedy, jak będziecie mieli swoich gości, bo będzie ładnie, będzie uporządkowane. Będzie ładny ogród botaniczny, w tej chwili już tam sporo ludzi i będzie ładny park. Zmobilizujemy dzieci i młodzież do uprawiania sportu. W tej chwili są już tak się ludzie wyspecjalizowali, ludzie podwładni moi, że projekty unijne na dodatkowe zajęcia mamy w tym roku na 13,3 miliona złotych. Są takie szkoły, które nie były w stanie tego przerobić. Te zajęcia dodatkowe są kierowane do tych najsłabszych, którzy mają jakieś zaległości w nauce lub dysfunkcje w ruchu i do tych najzdolniejszych, żeby wyższy poziom im dać. Spróbujemy rozwoju stref rekreacji. Już w te wakacje spróbowałem współzawodnictwa pomiędzy dzielnicami z wykorzystaniem obiektów sportowych. Jeden z naszych kandydatów na radnych, który mam nadzieję dzisiaj tu będzie, zrobił turniej orlików pomiędzy osiedlami.
Nie ma nic lepszego jak taka rywalizacja sportowa. W tym trzecim priorytecie rozwój aktywności dzielnic. Od internetu się nie da odstąpić, nie ma mowy, trzeba wyjść naprzeciwko. Zawsze są na osiedlu jakieś miejsca publiczne, a to szkoła, a to administracja samorządowa. Trzeba zrobić taki centrum multimedialne, salę komputerową wyposażoną w szybki internet. Spróbujemy w Urzędzie Miejskim wyznaczyć osoby odpowiedzialne za każdą dzielnicę w mieście. Tak jak to w tej chwili funkcjonuje w Zarządzie Dróg Miejskich. My, przygotowując się do budowy dużej ilości dróg, zreorganizowali cały system pracy, jeżeli chodzi o drogi miejskie. Powstała oddzielna jednostka. W tej oddzielnej jednostce inżynier, mężczyzna czy pani, opiekuje się projektantem, dokumentacją, obsługuje go, potem nadzoruje budowę.